Zestawienie yy, grających drużyn, ale za chwilkę, bo rzut wolny dla Sokoła Nisko. Uderzenie ponad bramką. Przedziera się Zwolski. Zmiana na lewą nogę, uderzenie. A w meczu rezerw Stali Stalowa Wola z L K S-em Łowisko mamy już remis. I bramka! No, czyżby to była bramka bezpośrednio z rzutu rożnego jednego. Bramka dla Łowiska Herkta. Dla Stali strzelił Wójs. No i teraz przed szansą goście będzie rzut rożny. Odmierza prawidłową odległość arbiter główny. Zwolski. Wysoko ponad poprzeczką. No, głową jest bramka wyrównująca. Zdobywca. I akcja Kamienia będzie jeszcze raz do Kwaterniuka. Kwaterniuk. Przy krótkim słupku, ale tam Kwaterniuk w dwudziestej minucie zdobył bezpośrednio rzutu rożnego bramkę. Być może teraz powtórka, znowu dokręca tą piłkę. No i niewiele brakło i znowu by Sergiej Kwaterniuk. No cały czas odnoszę wrażenie, że zespół Niska czeka, aby wys... No i teraz błąd Kwaterniuk, Kwaterniuk! Ależ była okazja, mógł chyba... Przenie nas do realizacji dzisiejszego materiału live. No i oczywiście zachęcamy wszystkich do korzystania z oferty firmy Marmir. Jest druga bramka! Zdobył przepiękną bramkę, pierwszą w tym meczu dla Sokoła Kamień. Uderzenie. Ależ brama! trzy do jednego! sześćdziesiąta druga. A wykonawcą tego kornera oczywiście Sergiej Kwaterniuk. Kwaterniuk. No. No ale młody zespół rezerw Stali Stalowa Wola, to znamy tą drużynę bardzo. A, no ale tutaj bramka, tutaj bramka. Daniel Keleci Mark, który wszedł. Nie. Gwizdek arbitra. Pietrzyk. O, potężne uderzenie. Odbił tą piłkę Polit. Jeszcze akcja nieskończona. Jeszcze może so... Daniel Keleci. Uderzenie. O, tak dziwnie odbija to, ale jeszcze Keleci nie ma spalonego. Keleci stracił piłkę. Król. Jeszcze głową. Co? Nie ma spalonego? Prowadzenie gospodarzy trzy do dwóch. Uderzenie z problemami Stróż, ale jednak złapał.